Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Paru widzów, parę złotych i zorganizowałem turniej jeden versus jeden, który teraz macie przyjemność oglądać. A abym zapomniał, jak masz tak dobre serce, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, żeby nic cię nie ominęło, a może następnym razem to ty wygrasz jakiegoś skinka. Pozdro! Ale to mógł być strzał.
Czemu ja jedyny muszę mieć cały czas taki to...
Ja pierdolę.
I znowu Big Bass, Big, Big Bass Tutek. Chłop wszystko przeżywa.
Tak jest.
Niko, ale odrobiłem.
Jest ładnie, jest ładnie, no. To jest między
Wow.
Przedtem, przedtem,
top trzy jest bardzo duża walka.
przedtem ostatnio, ostatnio, ostatnio.
Ty co jest? Nie mogę ruszać.
O, ale to była szybka końcówka.
Czekaj, kurwa, tę łapę do kaloryfera włożę.
Uuu. Widziałem te edity.
Jak to jakiś chyba Creative Warrior.
Mhm.
Tak.
Dobrze wykorzystany moment. Super.
Ej, Maxi, ty masz edycję na potwierdzenie czy na puszczenie?
Na myśl.
A, że tak pójdzie, to mówię, nie ma.
To faktycznie, no. Nie no, ale tak się obrócił w pewnym momencie, jak chłopie tak płynnie.
Max!
E, I później e, robimy e, tak, że gramy e, osiem osób, te, które przeszły do jakby następnej rundy, grają one v one i później tak gramy tak jak chcieli, tak jak mieliśmy grać.
Że teraz po prostu osiem osób przechodzi do one v one'ów. Bo, bo ale to chyba was jest tylko dziewięciu,
No właśnie, no.
Ja, ja bym potem te osiem osób, co zostały, no, bym grał w
więc to jedna osoba odchodzi. Ale jak do mapy na kliksie... Oj, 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 oj.
Super, że ktoś tam akcuje.
A to trochę.
Nie no, kurwa! Znowu!
<laughs>
Nie!
Pierdolę to, przysięgam! Czemu ja nawet jednej gierki nie mogłem mieć na przykład sportem,
Aj.
Ej, Maxim!
albo
Ale unlucky. trzydzieści dziewięć w głowę.
Pierwsze miejsce, wygrałem to.
nie gram w technikalnej, to jest chłopy.
Dawbik, Dawbik i Kamcio odpadają. Dawbik i Kamcio, jeżeli mogą, to proszę opuścić ekipę.
A w każdej gierce miałam niebieską nową. Boże.
Centrum.
Tak, do centrum. Do laboratorium.
Teraz
Nie no, organizacja to jest po prostu.
A ja mam cały czas zimne łapy, no.
No ej, bez kitu, ja mam tak samo.
Al dente. Tutaj pierwsze i drugie miejsce, gdzie walę?
Często.
Gdzie jest drugi?
Dobra, już.
Halo?
Tutaj, Suki,
Nie.
O, bardzo dobrze.
ty.
No i wy możecie walić się jako pierwsi.
wszyscy do strefy.
Łatwo!
Aha.
Ej, ej, Niko, Niko, Niko.
Fajną memkę ma.
Jestem takim gównem.
Dobra. Ale jazda.
Ja pierdzielę, on tam dalej krankuje.
Chłopie, łokcie sensor buduje.
A
Nie pij mini, bo ja nie mam, nie pij mini.
O, okej.
jakie mini tutaj?
Wy dalej się tam bijecie?
Dwa do jednego dla...
Dla Kasperosa.
No dobrze. Halo, kto był trzeci, czwarty?
Ja byłem trzeci.
Ja byłem.
To wy walczycie teraz ze sobą. Jak oni skończą oczywiście. I Kasperos wygra.
Och.
Kasperos wygrał?
Ta, trzy jeden.
Super, zwycięzca sobie może już gdzieś tam stanąć obok. Walczą kolejne dwie osoby, które przed chwilą wyznaczyliśmy. Tutaj miało to, to duo sobie walczyć.
Ja byłem czwarty, albo trzeci.
Trzeci i czwarty. No to duo się zgłosiło, że jest
Tak.
Aha.
trzeci i czwarty.
No dobra.
Dobrze.
Fioletowa?
Dobra, ja tu sobie skoczę.
Niko, a potem jak teraz wygrałem, to jaki jest konkurs następny? W sensie...
E, no, na, no następne będzie to, że będziesz się bił z kolejnym zwycięzcą jakby, nie? Dobra, lecimy z drugą rundą.
dwa zero.
Ale mnie wywaliło. dwa do zera mówicie?
Co jakim...
No to powiedz, jakie rankingi masz na turniejach?
Chłopie, ja mam wyjebane w to.
No nie buduj się, dobra.
Halo, co się dzieje? Dlaczego jedna osoba walczy ze sobą?
No, chłopek, co się poci. <laughs> O kurna. O Jezu. Ale Maxim jest totalnym koksem, więc to wygrywa. Dobra, Maxim wygrał, mi się nie chce kręcić.
Ty, YouTuber, może przegrał, lub sobie wychodzić.
Piąta i szósta osoba biegnie sobie do mnie. Dobra, to, to możecie wskoczyć.
E, Szar, szar.
Gdzie jest szósty? Halo?
Ja jestem pierwszy raz. <laughs>
No jest S, ale...
Chyba on wyszedł.
Jaki chłop? To jest was nieparzyście, to weź jeden ktoś z was niech tu przyjdzie.
Tak.
No dobra.
Ja chcę, ja, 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 ja.
To pokój ci jak coś pierwsze miejsce.
Dobra, bijcie się. Do trzech.
Ty, jak mi pięć lat buduje...
Czaj. Czaj.
Tu Jaco przegrał pierwszą rundę. Dobra, grajcie drugą rundę, grajcie drugą rundę.
Czekaj, bo ja lagi mam. Czekaj, bo ja lagi mam.
Aha.
E, że on gra ten turniej.
No dobra. Ja siedzę w boksie tu na dole, e. Ej, czekajcie, bo mi się tu spadem dzieje.
Dobra, zacznijcie jeszcze raz, bo to...
No ale to może teraz ktoś inny zagra, jak on ma pięknie.
Już nie ma nikogo właśnie więcej. Tamten jeden ziomek w ogóle wyszedł i wyszło na to, że jeden ziomek tu został bez pary, więc chyba przejdzie se tak o.
Ej, weź zrób za półtora miesiąca ta- taki sam turniej, kiedy mi się re ręka poskłada i będę mógł grać na klawie.
<laughs> Dobra.
Oj, git.
Tylko mnie poinformuj jakoś pół godzinki wcześniej, żebym włożył y, łapy do kaloryfera.
No dobra. Przegrane osoby albo niech sobie staną, staną spokojnie gdzieś z boku, albo niech mogą, mogą, mogą wyjść już po prostu sobie do lobby.
Ja i tak w moim serduszku jestem wygranym.
Nie, ciasko zostać.
Ja zostanę.
Dobrze. I dobra. Już wyrozstrzygnęliśmy wszystkie właściwie pojedynki, więc teraz wygrany z wygranym. No i super. No to możecie się bić.
Ej, a ten Ciastko Team wygrał?
Nie.
E, Ciastko Team nie wygrał niestety, bo z,
Znaczy...
Jo,
z
Znaczy grałem, ale
poczułem.
Kacperosem wygrał.
przegrałem Obi-Wana.
Aha, okej.
Kacperos mocny zawodnik.
Ale i tak jestem zadowolony.
Zadowolony.
No, gościu. No strefki wygrałem, a jestem takim wykrętem, że to jest szul. Gra miałem to.
No i to jest podstawa w życiu. Trzeba być zawsze zadowolonym, nieważne czy się przegra, czy wygra.
Tak, ja i tak zawsze będę wygrany w moim serduszku.
Trzeba szukać dobrych stron.
Że na tym odcinku mnie tak naprawdę będzie słyszy- słychać tylko. Bo zawsze dra pizdę, jak pojebany.
<laughs>
To nie.
Mój kochany internet, kurwa, znowu zaczął szwankować. Oj, oj, oj. Tego, żebym się nie spodziewał.
Ja.
Patrzymy, co się dzieje. Wszystko mam teraz z dobrej perspektywy. Aj. Ile jest? Ile jest jeszcze raz?
Yy, dwa jeden.
Dla...
Dla mnie.
Okej.
Dlatego z ulanym głosem.
Dobra, dobra.
No teraz po prostu trzeba podskoczyć szybko i sprawnie.
Nie, nie, Maksym. Czemu?
Spokojnie. O, no i kończymy.
Oj.
No blisko było.
Teraz tutaj kolega i kolega,
I
E, e.
który za darmo się dostał. Dobra.
A jak ja przegram z nim, to, ni- to już nic nie wygrywam, tak?
E, no niestety, no nie.
Nagroda pocieszenia.
Teraz y, kole koleżka, który za darmo się dostał, ma szansę większą niż Kacperos niestety.
Znaczy, nie no, nagroda, ale, ale, zobacz, ja, zobacz jak ten Kasperos.
Taśmy.
Mu chodziło tylko o Fadolca. Zobacz, tutaj biedny Ciasko nic nie wygrał.
Nieważne, nieważne.
I siedzi
Każdy bloczek.
Niewierny widz, niewierny widz, a ja tu będę zawsze.
<laughs>
No i świetnie.
No cisza tam na górze widziałem. Kutabanimy się po boksach.
<laughs> A bez kitu codziennie, codziennie, codziennie każdy mówi, no jutro macie teraz, no dziesiątego lutego macie teraz, no jedenastego, nie, dwunastego, dwudziestego szóstego, dziesiątego, piętnastego, osiemnastego, dwunastego, pierwszego, drugiego, trzeciego, tak cały czas.
Ja, dobra.
A ja cały czas czekam i no nie ma go.
Super historia.
Dziękuję.
Też tak sądzę.
O, następny niewierny widz.
O, następny opuścił. Fałszywi są, oni tylko tak gdzie na fałdolce. To nie tak, że ja biłem tu tylko po to, żeby strefę fałdolce, <laughs> to tam nie, to wcale tak nie jest.
<laughs> Nie.
Tu chodzi o, o świetną zabawę, nie? Tu chodzi o super zabawę.
Tak, mi, tak, tak, tak.
Pierwszy raz widzę, że walka zniosła się na podłogę, a nie trzy kilometry na, nad ziemią.
Ale wiesz, Niko, nie? Możesz coś tam... Tam...
O, ty masz ładnego skina, pełny.
Dziękuję.
Dwa dwa jest.
Aż kurczę, zobaczcie jaka zacięta walka.
Ale zacięta walka.
No, no.
A właśnie, właśnie ja nie mogę oddać, bo raper mi ją kupił.
A no właśnie, to się dostałeś. No ta.
Zostało skamowane.
No widzisz.
Ale chyba i tak bym ją nie zwrócił. Nie wiem. Czy w sumie ja bym jednak się zwrócił.
Czemu nie?
Nikt ją, nikt. Ja w ogóle teraz nie, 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 nie osoby.
Dobra, wygrałem.
No dobra, to teraz Keriś bije się z finalistą.
dwa zero dla mnie. Nie, teraz ostatnio.
Okej.
O kur... O Boże, co ja ci zrobiłem? Ale kurs. O, najpierw.
No to było szybkie, to było na... to, to nie wyglądało finalnie, nie?
A nie, Martin chyba nie chce tej tygrysicy. Coś tak słyszę po nim, że nie jest zadowolony. O, róż jest zarąbisty.
No, czekaj.
Mm, bez presji.
Tygrysica.
Oj. Nie no, różyć te. Czekaj sekundę.
Stinky?
Uh, trochę stinky.
Róż Stinky.
No trochę, troszeczkę.
No to dzięki, że mi skina wyzywasz w cfelu.
To ja poproszę tygrysicę, no. Chyba.
Cyk.
A Kubisowy ten gada po angielsku na live, ale fajnie.
No.
I co, przyszło?
No. Nie.
No i super. Osoba numer dwa wygrana, no to był y, kolega, który jakby za darmo
Nie, dzięki.
Ja.
grał.
<laughs> Ale ten gościu teraz wygryw życia, on dostał się z Afryką, jeszcze dostanie pocieszenie.
No w ogóle, no, no, to jest, tu muszę przyznać, że kolega ma farta, nie, w życiu. Halo, halo, dzień dobry.
Siema, siema, siema.
No dobra, byku, y, ja, że tak powiem, przemyślałem sprawę, sprawdziłem y, sklep dzisiejszy i y, masz do dyspozycji tysiąc dwieście fałdolców. Jest łącznie za taką cenę czterdzieści przedmiotów w sklepie, więc masz co wybierać.
Tego X do osiemset i do tego jeszcze... Co mogę jeszcze do tego?
E, na jakąś emotkę za czterysta fałdolców. Ja uważam, że ta szybka przekąska jest bardzo fajna. To zupełnie pierwsze.
Tego flasha?
Tak. I kosztuje akurat czterysta.
No dobra, no. No dobra, może być.
No dobra. I poszło. No dobra, no to ja ci dziękuję za udział i wszystko i, i, i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.
Dzięki, dzięki.
No dobra, dzięki, siema.
Kiedy będzie, kiedy? Siema.